Ogród Krasińskich. Jesteśmy w środku, ale patrzymy na zewnątrz ogrodu, tam w głąb dzielnicy żydowskiej, tej XIX-wiecznej i getta. Ogród Krasińskich nigdy do getta nie należał, chociaż Adam Czerniaków, prezes Judenratu, starał się go włączyć. To była jedyna enklawa, duża bardzo zieleni. Był oddzielony i potem, kiedy wszystko zostało zrujnowane i kiedy getto zostało obrócone w proch, przez tą bramę widać było ruiny getta.